Tak zwane kąpielisko w Jurowcach. Miejsce znane i tradycyjne od lat. Jak widać do dzisiaj popularne. Obok jest Jurajski Park Dinozaurów, grzybów, owadów. Takie zagłębie imprezowe tu się zrobiło. Natomiast ciężko tu wytrzymać. Mówię, bo przy tym ruchu samochodowym to ciężko relaks. Tu ciężko wytrzymać. Praktycznie ciężko tu wytrzymać dłużej niż kilka minut przy takim hałasie, więc miejsce do relaksu jest raczej słabe. A zagłębie imprezowe, bo obok jest Podlaskie Muzeum Wsi, Kultury, Skansen Ludowy, Muzeum Iluzji w zajeździe Wiking, kąpielisko, no i także, no ale ten mówię, ruch samochodowy tutaj, szczególnie jak przyjeżdżają tiry, naprawdę raczej miejsce dosyć koszmarne, a nie wypoczynkowe czy relaksacyjne. Szum samochodów naprawdę mało relaksujący, a raczej męczący.